Twój ogród i dom ci za to podziękują. Podgrzewaj widelec przez około dziesięć sekund, aż stanie się gorący. Następnie wbij go w plastikowe wieczko. Pod wpływem ciepła plastik zacznie się topić, tworząc małe otwory. Zrób ich wystarczająco dużo. Teraz czas na sól gruboziarnistą. Wsyp do pojemnika około dwóch łyżek. Sól działa jak naturalny środek pochłaniający. Kolejny składnik to alkohol. Wlej do pojemnika około dwóch łyżek. Alkohol sprawi, że mieszanka będzie się dłużej i intensywniej uwalniać. Dodaj również zapachowe perełki do prania. Nie tylko nadadzą przyjemny, długotrwały zapach. Za chwilę wytłumaczę Ci, dlaczego ten sposób jest wart wypróbowania. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki i zamknij pojemnik wieczkiem z dziurkami. Dzięki nim zapach będzie stopniowo się unosił. To nie tylko piękny i naturalny zapach, który odświeży dom i ogród, ale także skuteczny odstraszacz komarów i innych owadów. To połączenie składników zniechęca owady do zbliżania się, dzięki czemu możesz cieszyć się spokojem i komfortem. Zawsze to trzymam przy łóżku mojego męża. To genialne rozwiązanie, które naprawdę działa. Prosty trik, który pomoże pozbyć się wielu problemów. Wystarczy zaledwie jedna łyżka ziarnistego pieprzu. Zmiel go w młynku. Świeżo mielony ma znacznie intensywniejszy zapach niż gotowy, kupny. Następnie przesyp pieprz do miski. Teraz posyp nim okolice okien, drzwi, a nawet powierzchnię stołu. Kluczowym miejscem jest jednak przestrzeń koło łóżka. Jeśli chcesz, by efekt utrzymał się dłużej, użyj folii aluminiowej. Wsyp do niej pieprz, zwiń i zrób kilka dziurek wykałaczką. Dzięki temu zapach będzie się delikatnie unosił, a przy tym unikniesz bałaganu. Taką saszetkę włóż koło łóżka. Sprawdzi się też w szafie na ubrania. Innym skutecznym sposobem jest połączenie pieprzu z ciepłą wodą. Wystarczy wsypać pieprz do naczynia z wodą, odczekać kilka godzin, przefiltrować i przelać do butelki ze spryskiwaczem. Wytłumaczę Ci, po co to wszystko. Czarny pieprz ma intensywny aromat, który skutecznie odstrasza owady. Komary, osy, ćmy, mrówki, pluskwy i wiele innych. Co więcej, jeśli kot sąsiada zostawi po sobie niespodziankę w ogrodzie, wystarczy spryskać to miejsce. Zapach pieprzu zniechęci go do powrotu. Pieprz to coś znacznie więcej niż tylko przyprawa do zupy. Zalej limonki płynem do płukania. Zrób to raz, a twój dom ci za to podziękuje. Weź trzy świeże limonki. Każdą ostrożnie natnij delikatnie na krzyż, wzdłuż i wszerz, nie przecinając ich całkowicie. Odchyl ćwiartki, tworząc naturalny kwiat. Włóż limonki do małej miski, wsyp do każdej gruboziarnistą sól. To właśnie ona ma działanie wchłaniające i neutralizuje zapachy. Teraz zalej limonki odrobiną alkoholu spirytusowego. Alkohol zintensyfikuje działanie i pomoże uwolnić aromaty. Dodaj kilka kropli ulubionego olejku eterycznego. Czas na sekretny składnik, jakim jest płyn do płukania.
Wybierz ten, którego zapach najbardziej lubisz. Wlej jedną miarkę płynu bezpośrednio do środka limonek, tam gdzie wcześniej była wsypana sól i alkohol. Całość posyp goździkami. Dopełnią mieszankę i dodadzą eleganckiej, korzennej nuty. Twój dom zacznie pachnieć jak luksusowe spa. Limonka i sól oczyszczają powietrze, a cała kompozycja działa jak naturalny odświeżacz. Możesz postawić taki zapach w całym domu. Zapach rozchodzi się subtelnie i utrzymuje naprawdę długo. To prosty sposób, by stworzyć wyjątkową atmosferę. Wystarczy nałożyć pastę do zębów na limonkę. Rozwiąże to problem, za który płacisz ogromne pieniądze w sklepie. Zacznij jednak od przekrojenia cytryny na pół. Wyciśnij sok z obu połówek. Cytryna działa bakteriobójczo oraz rozpuszcza tłuszcz i osady. Wlej cały sok do małej miski. Teraz czas na pastę do zębów. Możesz użyć dowolnej. Pasta zawiera delikatne środki ścierne. Wyciśnij trochę pasty do miski. Dokładnie wymieszaj składniki. Pasta musi się rozpuścić. Teraz dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej. Ma ona właściwości odtłuszczające i działa antybakteryjnie. Mieszanka zacznie się pienić. Kolejny składnik to płyn do naczyń. Działa jak odtłuszczacz. Dodaj dwie łyżki do mieszanki. Wymieszaj wszystko dokładnie. Za pomocą lejka przelej płyn do butelki ze spryskiwaczem. Ułatwi to dozowanie produktu. Twój domowy środek jest gotowy. Użyj go w łazience lub kuchni. Doskonale czyści, ale przede wszystkim dezynfekuje powierzchnię. Zwalcza bakterie, usuwa tłuszcz i zostawia świeży, cytrusowy zapach. Naturalny, tani i skuteczny. Już nie wrócisz do sklepowych środków. Wbijam szpilkę w pastę do zębów i mam sposób na idealnie czystą łazienkę. Moja toaleta zawsze pachnie świeżo i wygląda schludnie bez większego wysiłku. Weź jedno opakowanie miętowej pasty do zębów. Jej składniki mają właściwości odświeżające i antybakteryjne. Za pomocą igły lub szpilki zrób małe otwory, jedną obok drugiej na całej powierzchni opakowania. Pamiętaj, aby nie przebić tubki na wylot, wystarczy delikatne nakłucie. Następnie delikatnie ściśnij opakowanie, aby pasta mogła zacząć się uwalniać, zapewniając długotrwały efekt. Teraz włóż pastę do spłuczki i zamknij pokrywę. Podczas każdego spłukania woda stopniowo wypłucze niewielką ilość pasty, rozprowadzając świeży, mentolowy zapach i pomagając utrzymać toaletę w czystości. Jeśli użyjesz niebieskiej pasty, zobaczysz, jak woda nabiera koloru. Dzięki temu trikowi twoja toaleta będzie zawsze pachnąca i odświeżona, a ty zaoszczędzisz czas na sprzątaniu. Prosty sposób, a efekt naprawdę robi różnicę.
Nałóż piankę do golenia na miotłę. Choć wygląda to dziwnie, to ten trik jest teraz hitem internetu. Okazuje się, że pianka do golenia ma genialne zastosowanie w toalecie. Weź zwykłą miotłę, którą prawdopodobnie masz już w domu. Nałóż na nią piankę do golenia. Z jednej i drugiej strony. Tak, żeby pokryła wszystkie włosy. Tak przygotowana miotła będzie zbawieniem dla osób starszych lub tych, co mają problemy z kręgosłupem. Wystarczy tylko ją obrócić i rozprowadzić piankę na ziemi dookoła toalety. Jest to zdecydowanie jedna z najbiedniejszych części łazienki. Często też trudno dostępna. Ta pianka jest jak spienione mydło z wyższą zawartością wodorotlenku potasu, działa więc znakomicie. Nałóż ją obficie. Włosy miotły doprowadzą ją nawet do najmniejszych szczelin. Następnie pokryj pianką również sedes, muszlę klozetową i boki toalety. Świetnie poradzi sobie z żółtymi plamami oraz brzydkim zapachem. Pozostaw całość na piętnaście minut. Po tym czasie zmyj piankę ciepłą wodą. Od razu zobaczysz, że płytki i toaleta lśni. W łazience unosi się przyjemny zapach, który utrzymuje się nawet kilka dni po sprzątaniu. Pianka czyści również fugi bez zbędnego szorowania.
Z pastą do zębów posprzątasz dom trzy razy szybciej. Twój dom będzie lśnił. Niektóre z jej zastosowań mogą Cię zaskoczyć. Pokażę Ci, gdzie i jak możesz ją wykorzystać. Pastą do zębów idealnie umyjesz lodówkę. Wyciągnij z niej półkę, po czym nałóż skarpetkę na dłoń. Nałóż pastę do zębów na wysokości palcy. Taką skarpetką bardzo dokładnie wyczyścisz ściany lodówki i jej wgłębienia. Następnie ręcznikiem papierowym przetrzyj umyte powierzchnie. Sprawdzi się ona idealnie do mycia brudnych silikonów, które są spleśniałe. Tak, pasta jest idealna na pleśń. Do miseczki wyduś pastę do zębów. Do niej dodaj pokruszoną skorupkę jajka. Wymieszaj to razem. Taką miksturę nałóż na pleśń i odczekaj kilka minut. Najlepiej około dziesięciu minut. Po tym czasie zmyj resztki pasty ze skorupkami. Razem z tym schodzi pleśń. Szczotkę do toalety można wyczyścić pastą. Wystarczy nałożyć pastę i wyszorować. Do szorowania najlepiej sprawdzi się szczoteczka do zębów. Następnie zmyj pastę, a szczotka będzie błyszczeć. Jeśli twój dywanik z łazienki spleśniał, mamy na to sposób. Ten środek uratuje wystrój twojej łazienki. Do miski wlej ocet, dodaj pastę do zębów oraz sodę oczyszczoną. Taką mieszankę nałóż na spleśniały fragment dywaniku. Kiedy wyschnie, będzie jak nowy.